Hej, hej, witajcie na moim kanale. Z tej strony znowu wasza Meja. No i tak jak pewnie wiecie, to już minęło trochę czasu od tamtej naszej ostatniej wizyty, ale mam nadzieję, że to dobrze wyjdzie ten odcinek, bo miałyśmy mały problem, bo był pożar w naszej stajni na farmie Steve'a i musieliśmy się szybko przenieść od razu. Przenieśliśmy się na Rancho Starshine i jak na razie będziemy tutaj jeździć, bo no nie mamy gdzie indziej, a tutaj bardzo chętnie nas przyjęli. To była po prostu jedyna stajnia, która nas bardzo tak cieplutko przyjęła. Właśnie dzisiaj jest odcinek z moją młodszą siostrą Doriną, która ma 15 lat.
Cześć, jestem
Więc ja teraz właśnie będę się przebierać, bo jest no akurat bardzo ciepło, więc ja poszłam w shortach, a moja siostra od razu poszła w stroju na konie, bo ona poszła później i się bardzo spieszyła i nie chciało jej się, wiecie, przebierać. No i jestem przebrana. My będziemy jeździć na dwóch młodych koniach, kucach walińskich. Będziemy jechać w teren, się trochę popluskać w wodzie, na oklep. Ja będę jechała na Aqua. Aqua ma 5 lat, a moja siostra Dorina na Anti. I Anti to klacz, która ma 6 lat. Jak już dodam, że Aqua to wałach. I to jest rodzeństwo.
No to siodłamy.
To my już prowadzimy kucę. Jak już poprowadziłyśmy konie do bramy, to będziemy na nie wsiadać i jedziemy. Teraz.
Jedziemy teraz na plażę na
Koniu, nie upieraj się.
Ej, Aqua, co ty w ogóle robisz? No, Aqua, pry. No, zły konik. Aqua. Aqua, no nie do wody jeszcze. My ściągnęłyśmy właśnie ochraniacze, bo nie chciałyśmy właśnie, żeby się odchlapały, bo no, są nowe ochraniacze i nie chciałybyśmy ich zepsuć, dlatego pojeździmy bez. My się już rozgrzałyśmy, to teraz Dorina pojedzie w tamtą stronę kusem, a ja pojadę w tą stronę kusem. Kusuj. Kus, Anti! Kusowałyśmy tak 10 minut, teraz idziemy się rozstępować i spróbujemy sobie galopem przy wodzie. My właśnie przechodzimy do galopu. Najpierw nagram Norinę, jak ładnie galopuje, a później ona nagra tutaj mnie albo z drona puścimy, zobaczymy, jak to wyjdzie, więc no. Dorina pierwsza <laughs> galopuj, mam nadzieję, że to się nie skończy źle, ale raczej Anti nie strzela kopa. Galop. Ładny konik. Ej! Oj ty! Ej, prrr, ładnie masz mi galopować. Ach! Koniu! Ładnie. Ach, widzę, że z nim po prostu nie da się normalnie. Ej, prrr, zły koń. Ej, ej! Konie już się denerwują tutaj z jakiegoś powodu. My wzięłyśmy ochraniacze, no i wracamy. Szybciej, koniki, już musimy wracać. To by było na tyle w tym odcineczku. Nie nagrywałyśmy rozsiodłania, ponieważ no, było już mało baterii w kamerze. Do następnego. Pa! Zachęcam do subskrypcji kanału, pisania komentarzy i lajkowania filmów. Zapraszam też, żeby wpadać na kanał mojej siostry, który nazywa się Anti Podłoga Dory. Papatki!